Witam Państwa w Kulturze pod ręką. Na Ratajach niech Państwa nie zmyli widok za moimi plecami. Rataje też mają swoją historię i trochę właśnie o tych starych Ratajach chcemy dzisiaj powiedzieć w naszym programie. Zapraszam. Plenerowe rzeźby, kapliczki, a nawet domy sprzed 100 lat, to wszystko można znaleźć na Ratajach. Jak trafić na pamiątki przeszłości, to najlepiej wiedzą przewodnicy z grupy popoznaniu.pl.
Szukali w czasie wycieczki śladów tej dawnej wsi Rataje, które cały czas tutaj znajdują.
W sobotę 8 stycznia towarzyszyliśmy z naszą kamerą spacerowi, który mieszkańcom Poznania miał przybliżyć naszą dzielnicę.
To są te najstarsze
Przechadzka zaczęła się przy ulicy Zamenhofa pod kapliczką ufundowaną jako pamiątka po tragicznym wydarzeniu, uderzeniu pioruna, w wyniku którego zginął syn fundatorów bamberskiej rodziny Walterów.
Na początku były plany, także proszę bardzo uważać. Idziemy sobie powolutku. My będziemy spacerowali dzisiaj po parku Rataje.
Nie sposób w czasie wycieczki pominąć znaczenia osadników z Bambergu dla dawnej wsi Rataje.
Z okolic miasta Bamberg przyjeżdżają tutaj do Poznania, osiedlają się na Ratajach, w Luboniu, na Jeżycach. Przyjeżdża około 90 rodzin, co daje 500 osób. Mniej więcej taka właśnie grupa osiedliła się tutaj w Poznaniu. Jednym ze śladów Bambrów na Ratajach jest ten dom, który znajduje się za moimi plecami. To tak zwany dom Ciesielczyków i jest to jedna z najbardziej wystawnych rezydencji bamberskich, domów bamberskich, które znajdują się właśnie w Poznaniu i w okolicy. W Czapurach pod Poznaniem też znajduje się taki podobny dom, to jest też taka drugi znany dom bamberski, też takie kolumny. Jak Państwo jedziecie od strony Rogalinka do Poznania, to z prawej strony właśnie można taki dom zobaczyć. Ciesielczykowie byli dość majętną rodziną, oni prowadzili tutaj cegielnię na terenie Rataj. Pamiątką po tej cegielni są te ceglane budynki, które się tutaj znajdują.
Historia Rataj wciąż jest zagadką nawet dla osób, które w tej dzielnicy mieszkają od wielu lat.
No o Bułgarach, o Bambrach to człowiek wiedział, ale tak te budowla, na przykład tam ten pałacyk Ciesielskich, to tam rowerem tam jeżdżę, ale to tam oglądałem to, ale no to nie wiedziałem, że to aż z takich dawnych czasów to pochodzi.
A teraz przenieśmy się w czasy nieco bliższe nam.
W niedzielę święta przez państwo wzniesionej 9, a dziś powszednie 4.
Przed kościołem Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny na osiedlu bohaterów II wojny światowej uczestnicy wycieczki dowiedzieli się, jak doszło do zbudowania tej największej w Poznaniu świątyni.
Kościół Świętego Rocha się w kościele właśnie w Warszawie.
Zanim powstała, mieszkańcy Rataj modlili się w kościele Świętego Rocha.
Była wtedy potrzeba założenia na Proboszcz Szudy, proboszcz parafii Świętego Rocha, zwrócił się do trzech zespołów architektów o przygotowanie wstępnych koncepcji. Oni przygotowali je i po jednej z mszy świętych w latach 70. wystawiono trzy makiety przed kościół Świętego Rocha i parafianie po mszach świętych niedzielnych mogli właśnie oddawać swoje głosy. Głosowano w taki dość niecodzienny sposób, bo przed tymi makietami ustawiono skarbony i miała wygrać ta koncepcja, która dostanie najwięcej głosów, ale uwaga, ksiądz wtedy Szudy powiedział z ambony, że jeżeli ktoś nie ma pieniędzy, żeby wrzucić do tej skarbony, to niech wrzuci guzik i to też się będzie liczyło jako głos. I w ten sposób około 60% głosów przypadło właśnie temu projektowi architektów warszawskich, który został zrealizowany.
Dziś kościołów na Ratajach jest znacznie więcej. Mieszkańcy w czasie sobotniego spaceru nie odkryli też innych ciekawych zakamarków naszej dzielnicy. To zadanie na kolejne przechadzki, być może już wiosną. A co proponują przewodnicy w najbliższym czasie?
Zapraszamy w styczniu jeszcze na spacer Straszne Historie. To będzie po okolicach Starego Miasta, śladami duchów, zjaw, legend. Zaczynamy za 2 tygodnie, 23 stycznia o 10 i 16 z placu Kolegiackiego. Natomiast w lutym będą wycieczki najpierw o tematyce kolejowej. Nazwa tej wycieczki to Poznań na szynach kolejowych i zaczynamy przy dawnej zajezdni tramwajowej na ulicy Gajowej o 10:30 i 14:30 w dniu 13 lutego, a pod koniec lutego, 27 lutego, będzie spacer śladami poznańskich Żydów. I tutaj ten spacer zaczynamy na skwerze rabina Akiwy Egera, który się znajduje przed dawną synagogą na rogu ulicy Wronieckiej i Stawnej.
A teraz sprawdzimy, co działo się na Ratajach w niedzielę 10 stycznia, kiedy wolontariusze Ratajskiego Sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zbierają pieniądze w całym Poznaniu. Na osiedlu Armii Krajowej trwa wielki sześciogodzinny koncert. Na estradzie Domu Kultury Jędruś pojawiają się artyści zawodowi oraz amatorzy. Koncert finałowy łączy pokolenia, biorą w nim udział już najmłodsi.
I co, i co, i co? Gdzie jest ten mały pies? Ja go znaleźć muszę.
Tradycją sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na Ratajach tutaj w Domu Kultury Jędruś jest to, że na koncercie finałowym występują zawsze przedszkolaki od wielu lat. Pani Małgorzata Giera z przedszkola numer 114 dba o to, żeby właśnie te występy spodobały się tutaj wszystkim widzom. Jak długo już trwa ta przygoda z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy?
No jak pamiętam, od tylu lat, kiedy pracuję, to nasze przedszkole zawsze bierze udział w tej akcji Wielkiej Orkiestry Świętej Pomocy. No i dzieci bardzo chętnie prezentują swoje umiejętności i uczymy je właśnie tego, żeby bezinteresownie potrafiły ofiarować to, co potrafią innym.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy łączy pokolenia, można się o tym przekonać tutaj w Jędrusiu. Oprócz występów dzieci są też występy seniorów. Pani Ewa Mikołajczak seniorką jeszcze nie jest, ale opiekuje się chórem, zespołem wokalnym Bajka, który pomaga Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Tak, bardzo chętnie włączyliśmy się w tą dzisiejszą akcję. Panie same zaproponowały repertuar, repertuar troszeczkę zmieniony, ponieważ w dniu dzisiejszym zaśpiewaliśmy nową piosenkę, piosenkę Kataryniarz, Złoty Pierścionek. Między innymi był też prawdziwy Kataryniarz i prawdziwa Katarynka, którą to wykonał mój mąż. Także Kataryniarz i Katarynka wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy to dobry moment, by naocznie przekonać się, jak wiele zespołów artystycznych działa przy ratajskich domach kultury. W Jędrusiu w niedzielę 10 stycznia wystąpiły formacja taneczna Power of Dance, przedszkole Liczmanek, młodzieżowa sekcja teatralna z Domu Kultury na Skarpie. Nie zabrakło także śpiewających dziewczyn z Domu Kultury Orle Gniazdo. Mamy tutaj dwie bardzo odważne dziewczyny, Matylda i Ola, które nie bały się wystąpić na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Jędrusiu, a przygotowywała je pani Ania Polowczyk. Można pod okiem pani Ani uczyć się śpiewu w Orlim Gnieździe.
W Orlim Gnieździe można się uczyć śpiewu oraz w zamku Muzosfera Rock School, czyli taka szkoła bardziej z naciskiem na rock'n'rolla.
Cieszycie się, że możecie wziąć udział w koncercie finałowym?
No bardzo się cieszymy, w ogóle jesteśmy szczęśliwi, że możemy też od siebie taką cegiełkę dodać.
Występowali także artyści nieco starsi, duet gitarowo-harmonijkowy Romana Szkudlarka, Grzegorz Twaróg, zespoły Tęcza oraz Senioritki.
Tradycją finałów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na Ratajach jest także gala taneczna młodszych i starszych zespołów studia Kolejorz Girls. Najnowsza choreografia zabrała widzów w przestworza.
Woke up in Brooklyn with a frown upon my face. Just left Wisconsin, where there's cheese enough to start this rat race. But thanks to the brother's rise, we don't know where we'll sleep tonight. Yeah, I'm a bird in the sky, and tomorrow when I rise,
Skoro dziewczyny Kolejorza zabrały nas bliżej chmur, to przypatrzmy się teraz niebu nad Ratajami. W poprzednim wydaniu naszego programu pokazywaliśmy Państwu rzeczy, które będą licytowane na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale zdjęcie, które Julia trzyma w ręce, o tym zdjęciu jeszcze nie mówiliśmy, a to jest zdjęcie już bardzo znane.
Bardzo znane i bardzo wyjątkowe, ponieważ zostało wytypowane jako jedne z najlepszych zdjęć 2015 roku przez Polską Agencję Prasową, przez Polskie Radio, ale także znalazło się w zestawieniu najlepszych zdjęć światowych przez portal onet.pl, a jego wykonawcą jest Łukasz Ogrodowczyk, który zamieszkuje Rataje i fascynuje się Ratajami, chce w inny sposób pokazać Rataje i dzięki takim zdjęciom właśnie to robi.
No i właśnie Łukasz Ogrodowczyk przekazał to zdjęcie na licytację na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Za chwilę dowiemy się, kto to zdjęcie wylicytował.
1100 po raz pierwszy, 1100 po raz drugi, 1100 po raz trzeci.
Chwilę to trwało, ale wiemy już, do kogo ta wspaniała fotografia powędrowała. Wylicytował ją prezes Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych Tadeusz Stachowski. Panie prezesie, gdzie zawiśnie to zdjęcie?
No, nie ma innego miejsca jak mój gabinet. Zdjęcie tak wspaniałe spółdzielni w okresie takiej burzy. Widzieliśmy już je na wielu portalach internetowych, zyskało naprawdę Bardzo dużo pochlebnych opinii. No trzeba było, nie było innego wyjścia.
Szedł pan na tę licytację z tym właśnie założeniem, żeby wlicytować tą fotografię?
Między innymi to będzie naprawdę ozdoba, której chyba nikt by się nie powstydził.
Wśród przedmiotów przyniesionych na licytację przez mieszkańców Rataj było nie tylko zdjęcie Łukasza Ogrodowczyka, ale także gitara, a nawet wóz strażacki. Ratajski sztab z samej licytacji zebrał blisko 7 tysięcy złotych, a do wydawania tych pieniędzy zagrzewał uczestników finału w Jędrusiu aktor Teatru Nowego Michał Grudziński.
100 po raz trzeci.
Poznański Teatr Nowy ma dzisiaj tutaj w Jędrusiu silną reprezentację, bo oprócz tego, że licytację prowadzi Michał Grudziński, to pani Oksana Hamerska zgodziła się zaśpiewać w koncercie. Czy trzeba było panią długo namawiać do udziału w tym koncercie?
Nie, nie trzeba było długo namawiać, natychmiast się zgodziłam, bo taki szczytny cel to tylko śpiewać, nic tylko śpiewać. A jeszcze muszę dodać, że nie tylko Poznański Teatr Nowy, ale również Teatr Muzyczny, ponieważ już od stycznia jestem na etacie w Teatrze Muzycznym.
A proszę powiedzieć, jaki repertuar jest odpowiedni właśnie na taki dzień jak dzisiaj, na koncert charytatywny i koncert finałowy Wielkiej Orkiestry?
Przede wszystkim myślę to, co ludzie znają najbardziej, bo tak się mówi, że ludzie kochają to, co znają, tak? I myślę, że coś, co można wspólnie pośpiewać, co jest miłe w posłuchaniu, jest jak najbardziej odpowiednie na takie imprezy.
A pani ulubiona piosenka z tego, co dzisiaj będziemy słuchać?
Moją ulubioną piosenką na pewno są Osieckiej piosenki, między innymi Miasteczko Cud. Bardzo lubię też piosenkę Sex Appeal od niedawna.
W takim razie zapraszamy na koncert.
Seksapil to nasza broń kobieca, seksapil to coś, co was podnieca. Wdzięk, styl, szarm, szyk, tym was zdobywamy w mig. Jeden znak, a już nie wiecie sami co i jak, wzdychacie godzinami. E, U, O, ach, słychać wciąż po całych dniach.
Na koniec naszej relacji nie może zabraknąć wizyty w kasie, gdzie udają się wolontariusze z wypełnionymi po brzegi puszkami. Wolontariusze Ratajskiego Sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy bardzo dobrze się spisali. Ze mną jest rodzeństwo Gabrysia i Kacper Kozak. Kacpra już Państwo poznali, ponieważ wystąpił w naszym programie i obiecał, że będzie się bardzo starał. No i tak się starał, że zabrakło puszki, tak?
Tak, dostałem drugą puszkę i do połowy ją prawie wypełniłem.
Gabrysia i Kacper swoje rekordowe sumy uzbierali, kwestując w Galerii Malta. Jak to się robi, jak się zachęca ludzi, żeby wrzucali wam pieniądze do puszki?
Czy ja osobiście nie zachęcałam ludzi, po prostu mi wrzucali. Stanęłam w dobrym miejscu.
A ty miałeś jakieś sposoby, Kacper, na zachęcanie ludzi?
Tak, ja się pytałem i po prostu dużo osób wrzucało.
Ratajski sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy uzbierał 70 tysięcy złotych. Najwięcej pieniędzy znalazło się w puszce Marty Marcinek. Taki wynik z pewnością zasługuje na fajerwerki. Światełko do nieba to czas na podziękowania od szefowej ratajskiego sztabu.
Przede wszystkim chciałabym podziękować wszystkim osobom, które pracowały w sztabie, pracownikom działu kultury spółdzielni mieszkaniowej, pracownikom administracji, osobom, które przyszły z czystego serca pomagać nam. Każde rączki są potrzebne do pracy. W sztabie pracuje w kasach, poza kasami około 40 osób. Tym wszystkim wielkie dzięki.
Dziś w naszym programie to już wszystko. W kolejnej Kulturze pod ręką zabiorę Państwa do lasu i to nie tylko prawdziwego, ale również bajkowego. Szczegółów dowiedzą się Państwo już w piątek 22 stycznia, premierowo o 16:30. Do zobaczenia.